Siemanko i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym e, oto odcinku Tekkita. E, przygoda z e, Magik, a, przygoda Magika Kacstiffa. Sam zapomniałem swoją serię. E, trochę fail na sam początek, ale dobra. E, dzisiaj chciałem, no, na początek przepraszam za to, że <laughs> źle wychodzi mi uploadowanie, po prostu e, ostatnio mam jakieś problemy z netem oraz nie mogę za bardzo wchodzić na komputer, ponieważ e, no, mam college, muszę odrabiać e, wszystkie zadania, jakie mam zadane z college'u. To jest taki jeden problem z tym. E, oraz mm, żeby powiedzieć prawdę, nie... Ostatnio zacząłem grać trochę w Diablo trzy. E, zacząłem grać no po prostu, bo zakochałem się w Diablo dwa, e, dodatku też, w Diablo jeden też grałem. No i chciałem sobie zagrać w Dia- Diablo trójkę. Ta gra jest po prostu niesamowita, ale jestem z powrotem. Przynajmniej na chwilę. E, I tak. Mm, energia się trochę robiła. Zostawiłem przez dwie noce chyba. E, załączony, załączoną grę i energia się cały czas robiła. I to się stało. Cztery staki czerwonej materii. To jest po prostu niesamowite. A energia dalej się robi, więc tak. Zabierzmy jeden stack. No więcej nam na razie nie będzie trzeba. I tak. Teraz co możemy z tym zrobić? Wszystkie moje narzędzia e, mogę upgrade'ować. Dobra, mam trochę czarnej materii. Mm, wszystkie narzędzia mogę po prostu upgrade'ować i zmienić w lepsze wersje. Czyli na przykład mój kill-off, miecz. Aha. E, zobaczmy sobie tutaj e, recipe. Chciałem sobie zobaczyć. E, tak. Katar. E, to może być używane jako te narzędzia. E, to jest po prostu no, ultimate e, narzędzie niezniszczalne. E, tak samo jak czerwona maczuga z wszystkiego. Można to nazwać tak maczugę, tak to wygląda. Ale dobra. Mm, do tego trzeba młotek, kill off i oczywiście łopatę. Trochę red matera, trochę energii pójdzie, ale mam przecież w cholerę energii. E, zmienić także zbroję na czerwoną materię.
E, Klein Stara ulepszyć. E, co jeszcze bym mógł zrobić? E, pa, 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 pa. Więcej pierścionków i po prostu to dokończyć, bo no, męczy mnie to. Jak zauważyliście, używam innego texture packa, e, Faithful trzydzieści dwa. E, używam go, ponieważ no, nie wiem dlaczego cały czas to jest ten nether. Tak, te efekty netheru. Mnie wkurza trochę. No. E, zmieniłem texture pack, bo tamten mnie lagował w cholerę, e, a no ten wygląda lepiej. Mogę, można powiedzieć, że wygląda lepiej i zachowuje się lepiej. Weź, spadaj, pająk. Dobra. Mm, zajmę się tym pająkiem później. Hmm. No dobra. Mm. Fuh, więc co można pierwsze zrobić? Aha. E, upgrade'ować narzędzia. Pierwsze muszę wyciągnąć sobie to. I zrobić wszystkie narzędzia po kolei. E. E. Aha, tutaj jest, dobra. Już się bałem, że znikną mi. Em. Hmm. Więc tak, do Red Katara potrzebuję miecz. E, topór. Hoe. Nie przetłumaczę tego nawet. E, I shears, czyli ścinki takie. I to tak trzeba zrobić, więc... Um, hmm. Patyki. Fuck. Muszę się nauczyć przygotowywać przed odcinkiem, naprawdę. To jest po prostu ból w dupę. Mm. O, pięknie. Dobra. Mm, okej. I wanna know. O lol, getting wood? Aha, bo musiałem reinstalować Tekkita. E, aha. Teraz ostatnio takie dwie wersje Tekkita wyszły. Tekkit Lite i Tekkit Classic. E, jeśli ktoś by mógł napisać mi wiadomość, e, jak się różnią te dwie wersje, byłbym bardzo wdzięczny. E, bo no, chciałem zobaczyć, o co chodzi w Tekkit Lite, e, ale no, nie rozumiem po prostu tego. E, co ja robię? Dobra, można to zrobić nawet w powietrzu. E, P, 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 P. A nie, nie można. Po co ja patyki? Uff, nie potrzebowałem patyków. What the fuck.
I Red Matter Hoe. Pum, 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 pum. Tak. Aha. To muszę upgrade'ować pierwsze. Mm. Hmm. Jak się robiło to? Aha. Aha. Jezu, czemu ja tak failuję dzisiaj? Nie wiem, naprawdę. E, przepraszam za moje faile, ale... Dobra, to... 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 Miecz oczywiście. Jest! Eee, dobra. Potem zademonstruję, co to robi to narzędzie. A teraz sobie zrobię Morning Stara. Eee, dobra, czerw z czerwonej materii, czyli potrzebuję... Mm, tu, tu, raz, dwa, trzy, bum. E, młotek. Aha, dobra. E, źle. Szofofolin. Dobra. Red Katar, co jeszcze było? Łopata. Um. Ach, failuję, failuję, failuję bardzo, bardzo. Eee, nie wiem dlaczego, no. Cały czas myślę, że to jest normalny Tekkit. Eee, teraz tak, hammer, łopata, kill off. O. Yeah. Pam, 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 pam. Okej. Pokażę wam efekty teraz tej, e, tych broni. E, pierwszy efekt broni, czyli czerwonego katara. Mm, Używa to po prostu miejsce, na przykład tutaj, i mogę zamienić to w farmlanda. Że mogę sobie tutaj po prostu mieć farmę taką malutką, pięknie. Wszystko mi fajnie od razu y, ustawia, ale zużywa to energię oczywiście z y, Klein Stara, którego też ulepszę trochę. Hmm. Ulepszyć go od razu na Sphere, czy... Czekajcie, podoba, podoba mi się po prostu muza na razie. E, <laughs> dobra, e, czyli tak, to tu. Trochę kosztują te upgrade'y. Mm. I czerwona materia. Ale nie wiem, dlaczego to się dzieje. Spodnie liczą się jako buty. To jest trochę dziwne. A buty, no grubsza wersja butów. No ale jest czerwona materia, więc jest pięknie. Można teraz pimpować im do muzyki i jechać dalej. Eee, bawić się w Tekkita. Creeper, nie, nie chcecie to. Dobra, jaki to damage zrobi, ciekawe. Czekaj na hita? To jest chyba żart. Ja na hita biorę wszystko teraz. Jak tak, no to pięknie. Dobra. Mm, pobawimy się teraz energią. Mogę to wrzucić. Po, po co? E, dwa, trzy. Tak. E, tak. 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 Wier. Okej. Jeden, dwa i trzy. Mm, zmienić to na sphere. Um, dobra, mam Klein Star Sphere. Eee, fajnie to chyba. Mm. Bierzmy trochę tego i trochę tego. Musimy naładować naszego Klein Stara. Dalej za mało. Czekaj.
Co jak on sobie od razu zrobił omegę? To muszę zabrać to i to jeszcze. Um. Omega, here I come. Bum, bum, bum. I... Omega! Dobra, dwadzieścia pięć tysięcy E M C. To jest po prostu dzikie. Cały... Czekaj, to zjadło mi cały stack? No kurde, ej. Jeszcze to nie jest pełne. Okej, to już jest chyba pełna wersja. pięćdziesiąt jeden milionów E M C. Myślę, że wystarczy. <laughs> Dobra, e, więc tak, hmm, muszę zobaczyć, ile już piosenka leci. No dobra, to jeszcze pięć minut na-, będę nagrywał. Mm, albo, czekajcie, e, pokażę wam tylko, bo ostatnio też zacząłem grać Tekkita, ale na serwerze z moimi znajomymi. Em, jest whitelista, nie martwcie się, e, <laughs> zbyt łatwo nie wejdziecie. Em, jest to oczywiście hostowane przez exterial kropka co, serwer multiplayer Vanilla Minecraft oczywiście. E, zapraszam też na ten serwer bardzo chętnie. E, bardzo fajna ekipa i w ogóle. I jak widzicie, no tutaj cały czas nam leci ta maszyna i cały czas, e, upgrade'ujemy po prostu rzeczy. E, nasza maszyna już zrobiła następne czternaście, e, Red Matter. Mm, różne rzeczy, jakie teraz robimy, zaczynamy robić. E, to będzie wielki zamek. E, będziemy, no widzicie, jak tutaj wszystkie te, e, zajęte z kamieniem. Mm. He. E, wszystko zajęte kamieniem, bo chcemy zrobić właśnie zamek. E, zamek będzie służył nam do przebywania, em, spędzania trochę czasu i no bawienia się tam, e, bawienia się technologią i w ogóle. Mm, nasza chatka, no skromna chatka, e, zrobiła ją oczywiście Ziutka, e, nasza dobra znajoma. Tak, największy pokój musiała <laughs> zabrać. Ale dobra, co tutaj, zobaczymy, co tutaj ma. Po co tyle kobla, jak masz tyle stone'a, już tam zrobiliśmy ci. Jaki burak.
Klein Star Wier. No tutaj mało mam rzeczy, ale... No nie mało, ale... E, tutaj zostawiam swoje zapasy. A więc schowajmy zapasy, schowajmy sobie. E, aha, Vulcanite Amulet, który strzela e, lawą. Trzeba z tym uważać, naprawdę. <laughs> E, aha. I nie wiem dlaczego. Hmm, chyba tylko na serwerach to działa. Wulkan nam urósł. Em, też jeśli może ktoś nam napisać, no mi napisać w wiadomości, dlaczego to się dzieje. Próbowaliśmy odizolować ten wulkan. E, jak widzicie, tutaj jest taka wielka dziura naokoło. Tutaj próbowaliśmy odizolować, żeby nie wyleciało za linię. Niestety coś się stało i wybuchł e, jeszcze bardziej. Nie wiem dlaczego, z jakiego powodu, co się z tym stało, ale no po prostu na razie boję się, że zaleje naszą chatkę. E, tutaj tak samo lawa wszędzie. Mm, no, o kurde. E, lawa jest wszędzie. E, ja tego nie umiałem kontrolować. E, no, no nie wiem, co z tym zrobić. E, albo się przeprowadzić, albo robić zamek gdzieś indziej, nie wiem. Spróbować to gdzieś indziej dać, e, bo z World Editem tego nie możemy przenieść, bo niestety nie ma World Edita. A działania tego amuletu e, są takie, że można albo, no chyba można skasować. Nie, tylko postawić e, blok lawy. E, co jeszcze? No, to chyba na tyle. Mm. Oczywiście, jeśli podobała wam się piosenka, albo macie jakieś sugestie, e, playlist, żebym używał, e, to napiszcie do mnie, e, jaką muzykę mam używać. E, jeśli ta wam się nie podoba, to możecie mi dać linka do jakiejś playlisty. Mm, puszczę sobie tą playlistę, jak będę grał. Zobaczę, czy się nada. No i dziękuję wam z-, bardzo za oglądanie tego odcinka. E, wiem, że to mógłby t-, trochę być, e, lepszy odcinek. Hmm. Mi się wydawał trochę nudny, em, niestety. No ale na razie nic z tym nie mogę zrobić, ponieważ no nie, nie ma za bardzo czasu na nagrywanie, nie wiem co mówić. Ym, no, opa. Więc tak, e, dziękuję bardzo za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli wam się podobało, jeśli nie było dla was nudne. E, i zapraszam na następne odcinki. Nara.